Widzowie, witamy w nowym odcinku. Jesteśmy na Clout Festiwalu, a to będzie niesamowity vlog właśnie z tego wydarzenia.
Let's go! Robimy rozpierda!
Dwie lewe ręce.
Zamkniesz
Dobra, zamykam.
Bagi był we mnie całe życie zakochany, ale dałam mu kosza.
Tego mieliśmy nie mówić, a... Ja już zdejmuję spodnie, to ci pokażę. Albo się weźmiecie w garść, drużyna!
Dawaj Erego! Zaczynam rozumieć, czemu ludzie uważają, że jesteśmy kretynami, nie?
Vlog! Vlog! Wraca vlog!
A ja teraz freestyle daję na początek.
No
to jest Clout Festiwal, ja... Ona mówi mamma mia. Padłem tutaj, gram DJ set, hajs zawijam. Tańcz, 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 tańcz.
Props dla Adidasa, że mamy swoje trunki w specjalnych butelkach.
Mamy swoje trunki w specjalnych butelkach.
Dobra, lecimy dalej. Widzowie, idziemy kupić sobie jakieś ciuchy, zapraszam.
Jest! Kto da jakiś dobry cyszek?
Oj, oj, oj. A jest coś dla chłopa? O. Dobra, idziemy dalej. Ale tu rzeczy. Tak, Maciek gdzie jest? Już nie ma Maćka niestety, już Maciek jest z widzami.
No.
Witamy z powrotem.
Jestem!
Siemanko, cześć! Widzowie, chcecie ode mnie uznanie? O tak.
On to
Tak, albo tak.
Ej,
Cześć, czat! Wiecie, że miałem być kurwa dresscode, ale się nie dogadaliśmy na tle finansowym z Mikołajem.
Ale ja weszłam na jego
tle, no.
Zaoferował kurwa 1 100 000 netto, ale chciał właśnie kurwa jakby 100% z sagi przez następne 4 czy 5.
4 było.
Dobra, ale p***lić możemy, ja tu przyszedłem na zakupy. To
Dobra, pokaż do kamerki, Bicka.
Bo ty nawet nie wiesz, jak się dokupiłem ostatnio. Pa, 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 to się... Teraz patrz, ocena.
Faktycznie dolił trochę.
Ej no, szczerze.
Wiesz, o co chodzi?
Screenujcie miniaturkę.
Czat, miniaturka, miniaturka.
Widzowie, szybka sytuacja. Napiszcie szczerze, jeśli wyglądam dobrze, to w porządku. Jeśli źle, to Wavik mi zwraca pieniądze.
Nie dobrze, zajebiście w nim wyglądałeś.
Spoko, myślę, że będzie fajnie. Będzie fajnie.
Stary, Milena jest koryta, jak już o tym powiem.
To co powiedziałeś?
Nie, no tak szczerze to nic.
Ej, co powiedział Saga? Mów, co powiedział! Mów, co powiedział!
Przecież ci przed chwilą powiedziałem.
A, że walę zrytkę?
Ale tak, ale że to zdążyłem poznać, co?
Niemiłe!
Wracamy i będziesz tak sobie dawać, wiesz,
Nie, nie będę sobie na głowę wchodzić. Przemoc nie jest rozwiązanie.
Dobra,
Za kontenerami.
Przepraszam, to było głupie. Przepraszam.
Wjeżdżamy w pierwszą aktywację na Clout Festival razem z Adidas. Dzielimy się na 5 drużyn i wszystkie drużyny muszą znaleźć jak najbardziej dosłegowaną, zajebiście ubraną osobę. Zgarniamy je na strefę Adidasa na Cloucie i będziemy razem wspólnie customować super starki, right?
Right! Let's go!
Zaczynamy Get Ready With Moi!
Bez koszulki, bez koszulki.
Nie.
Wszyscy zawodnicy będą customować superstary, zgarną je sobie po całej aktywacji, a pierwsze, najlepsze miejsce, najlepszy custom zgarnia cały tracksuit Firebird, czyli ponadczasowy, klasyczny tracksuitik. O taki właśnie Adidasa, te spodnie, ta bluzeczka.
Tak, tak.
No, kurwa, jak to siedzi, gościu, co nie?
Dziękuję.
Right, chłopacy, right, tak czy nie?
Lecimy już, nie?
Cokolwiek!
Dobra, dziewczyny, czy Robimy to serio, czy robimy to pod bekę? Nie no, serio.
Nie, serio.
bo Ludzie nas hejtują. Przepraszam.
Koniec beki.
Koniec beki na kanale Dress Code. No dzisiaj jesteśmy poważni, jesteśmy family friendly i jesteśmy hashtag
Team Faza,
Nie, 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 Team Dress Code'asa. Tak myślałem.
O, okej.
Uważam, że na tym festiwalu może by to być utrudnione zadanie, bo to jest bardzo opiumniarski styl. Nie, że nie lubię, ale nie przepadam za tym stylem ubioru zbytnio. Dobra, nie lubię po prostu.
Widzowie, całe szczęście jestem dzisiaj z Miłoszem Kuleszą. Bardzo się za nim stęskniłem. Gdzie on jest? Miłosz!
Gabusia, masz kość na oku? Zatkaj uszy, wtedy się lepiej wytęża wzrok.
Miłosz! Chodź tu!
Jak my znajdziemy tą osobę, to co z nią robimy?
No jak to co? Bierzesz na beka normalnie. Ale ja bym chciała coś takiego, na co ja bym nie wpadła, a mi się serio mega, mega podoba.
Myślę, że taktyka jest nasza, że widzimy zajebiście ubraną osobę i bierzemy ją spod buta Star i Superstar on their face, Tak robimy. On będzie w szoku, bierzemy go na strefę, zgarniamy Superstara i zapierdalamy na Denzela Curry'ego.
Okej.
No i git.
I to mi się podoba.
Poczekajcie, bo tu jest patrz. Koleżanka ma dwa chainy dress code i ma Adidas i ma buty Adidas.
Okej.
I mnie to przekupuje.
No ale trzeba zrobić jakiś research, no jakby to jest pierwsza...
Naturalne to jest, naturalne to jest. Idziemy się rozejrzeć jeszcze.
Szukamy outfitów cały czas. Prawdopodobnie obok strefy Adidas będą najlepiej ubrane osoby, bo jest strefa Adidas.
Najwięcej naszych swaggerów. Swagger.
Sorry. Co macie taki problem, że za dużo opium?
Troszkę tak, no dużo, dużo jest opium, dużo jest opium.
Więc i siema, siema, elo, więc idziemy na trzecie piętro i z góry sobie będziemy, o! Jesteś mega przystojny gościu. Tak się tutaj kaszle, moi drodzy. Dobra, muszę włączyć radary swoje swagu.
Bo masz fajny outfit, podoba mi się twój outfit. Czuj się zaproszony, tylko potrzebujemy w sumie twojej decyzji teraz, bo nie wiemy, czy w takim razie szukamy dalej, czy...
Okej, Miu już kogoś znalazł, kurde, Miu już kogoś znalazł, ty!
Nie, no chyba szukamy dalej, lecę pod scenę właśnie.
Stwierdziliśmy, że macie mega fajne stylówki, a my szukamy osób, które wezmą dzisiaj udział w konkursie Adidasa. Bierzemy udział, bierzemy, no. Dobra, super, dzięki za to.
Szukamy najbardziej wyswagowanych osób na Clout Festiwalu. No i dziewczynom się bardzo rzuciłeś w oczy. Ja tylko tak dałem też uznanie, że jakby to jest...
Uznanie oczami, dobra,
Tak, dałem takie, co bardzo oczy tego zrobiłem.
To biorę udział.
Let's go! A jak masz na imię? Max, let's go!
Szukamy osób z zajebistymi stylówami. Uważamy, że dobrze wyglądasz. Masz zajebistą stylówę.
No dobra, no to jak najbardziej.
Chcesz kupić stringi, bo wygrałem stringi.
Ten ziomko zapytał, czy on chce kupić od niego stringi.
Ładne białe, albo Milenko, może ty chcesz.
Jest exit!
Ziomek fajnie wygląda.
Lecimy po niego. Wyglądasz zajebiście, masz zaswagowany outfit. Ja i Michu cię wybraliśmy.
Tak.
Uważamy, że jesteś najlepiej ubranym ziomalem na tym boisku. Chcemy się ciebie zapytać, czy chcesz, czy chcesz?
Miłą chęcią.
Chcesz? Chcesz?
Cześć, Maciek. Cześć. Cześć. Emilia. Jest biznes. Nie, po jednej osobie. Ale kurwa, to potem dostajesz właśnie ten cały set i jakieś inne nagrody.
No to tak, no to oczywiście, że tak.
To jest to!
A ile mamy czasu? 20 minut. Kurde, okej. Więc się śpieszymy.
Ile masz lat? 16. Serio?
7 lat ode mnie młodszy jesteś i jesteś wyższy ode mnie o 70 cm. To jest w ogóle jakieś...
Sam szyjesz? Customujesz?
Customuję, co szyję.
Dwa belty masz? Ale stilo, ziomal nosi dwa belty. Z chęcią bym go wymienił na Micha w dresscodzie. Znaczy nie, Micha na niego. Ale jakbyś był nawet, stary.
No, Young Thug ma taką estetykę, takiego slajma spływającego jakby po bucie zielonego.
No,
I do tego dodać jakieś, nie wiem, na przykład sznurówki zielone, białe pomalowane na zielono.
Tak. Slime kicks.
Fioletową panterkę jako sznurówki.
To jest zajebiste.
Taką emotkę.
Na czym ty chcesz tą emotkę pierdolnąć?
Gdzieś na boku.
To co, działamy?
15 minut macie, dziewczyny.
15,
więc proszę zapierdalać.
Dobra, robiłem.
Uszyłbyś coś takiego, gościu?
A to on sam uszył?
No tak!
Patrz.
Ochar, widzicie to? I stary, jak nie wygrasz tego challenge'u z butami, no to chyba się nie nadajesz do niczego.
A jak my to przykleimy? Mamy jakiś klej? Mamy, no i kurde, super.
Dobra, mamy 15 minut, więc musimy się streszczać.
Chodźmy zobaczyć, jak idą buty.
Fajnie to wygląda.
Patrzcie to, co zrobiliśmy, słuchajcie to. Dwie sznurówy, double lace, breloczki jakieś mamy, tu zielone, tu mamy brelok różowy.
Pod włosy zrobiliście, co?
Właśnie o to chodzi.
Yo!
Przeplatamy to, zamiast sznurówki będzie taka piękna wstążka.
Ładnie, no.
Check this out, man.
Oho, zajebiście to wygląda.
Mega dobrze. Mamy tutaj piny, które możemy przyczepić do sznurówek, ale chcemy przykleić jakieś piny na paski.
Dwie lewe ręce? Dwie lewe?
Zamkniesz
Dobra, zamykam.
Właśnie kminimy, co jeszcze możemy zrobić w międzyczasie. Jak mam tutaj malowane zacieki i piłę.
Aha.
Jest rzemyczek zamiast sznurówy.
To oni to wy zrobiliście?
Nie, to Eryk.
Eryk.
No.
Eryk ma 13 lat?
No.
Ej, zajebiste, takie kolorowe.
Przyklejane mogą być?
Tak, no będzie git.
No to dobra.
Czemu akurat perły?
Dobrze pasują do tego zielonego takiego slime'owego.
Ej, fajnie to wygląda.
Dawaj, Max, dawaj. Dawaj, Max, dawaj. Mamy 7 minut. Ja uważam, że nie ma co przeginać, ty masz stary szalony outfit.
Ale jak zaczniemy teraz dorzucać różne elementy typu jakieś łańcuszki, coś, to będzie miało ten vibe customowy coraz bardziej.
Na przykład pinki z literkami, może dress code jebać.
Można jebać, no to chyba też zajebiście. Na drugim możemy.
Dress code się przy wszystkim czy C?
Jak idzie trudne zadanie, czy nie?
No mamy za mało czasu.
Tutaj trochę kleju mi się wywaliło, ale to jest vibe, to jest okej.
Co to za podpalanie pomysłu na slime, przez buty?
Nie, ale pojebany pomysł! Jak ty na to wpadłeś?
Ej, ile można, guys? Tam było 15 minut, ale zajebiście wam idzie.
To jesteś zrobiony? Jaki piękny! Co robimy tutaj dress code?
Robimy szybko, dawaj go, pomóż. Zajebiste.
Moim zdaniem mega cute.
I co, oddam?
Tak. Mikołaj zapytał, czy chciałabym mu wylizać ten klej z palcy jak coś.
Kto to powiedział?
To Mikołaj tak powiedział!
Serio?
Nie czuję tego, że to są obok siebie, jak na przykład tutaj jest jeden.
No to je wywalajmy, stary, to wiesz, to ma być twój custom, więc w ogóle...
To wywalamy.
No jest zajebiste. Najbardziej szczerze, z tego wszystkiego mi się podoba to.
No.
Ten ściek. Ten ściek jest zajebisty.
Zajebisty.
Nasza robota skończona. Wyszły taki custom. Kolega Staś jest fanem Young Thuga, więc Mu takie buty tematycznie. Fajne, co?
To wasze?
I to chodzi o to, żeby to właśnie było twoje, wiesz co chodzi?
Zaraz pokazujemy efekt końcowy.
Ważne, żeby wygrać i być lepszym niż Eryk Moczko.
Oho, święte słowa.
No.
Elo, elo. Tam u góry mamy decybelomierz. Tak, więc będziemy głosować poprzez krzyk, klaskanie i tak dalej.
Pierwszy outfit będą prezentować chłopacy.
Tak wygląda jego outfit, który sam zajebiście skleił, a do tego zrobiliśmy te przepiękne superstary. No, chcecie coś dodać? Chcesz powiedzieć coś o tych superstarach, Oskar?
Wymieniałem sznuróweczki. Tutaj koraliki, żeby pasowało do sznuróweczek. Fajne zasieki i fajne logo koszykówki. Mega, mega mi siedzą.
Druga drużyna, Marcelinka i Gabi.
Mamy tutaj Wiktorię i Lenę.
Czemu są dwie dziewczyny?
Trochę oszukałyśmy. Wybrałyśmy dziewczyny, ponieważ jest tutaj long sleeve blend. Także propsy dla Miłosza. Buty fajne.
A tobie się podobają.
No co, no. No i super.
Let's go! Zróbmy jakieś brawo!
Yeah! Dzięki.
Siema wszystkim. Jak ja zobaczyłem Stasia, to widziałem w nim takiego ziomala, który mieszka w Brazylii, gra w koszykówkę z ziomalami na fawelach i jest po prostu dosłegowany na maksa. Zrobiliśmy custom na Adidasach Superstarach czarnych. Jutro gra koncert Young Thug. Kto czeka na Young Thuga? Zróbcie jakiś hałas. Let's go, let's go.
Czyli on chciał wejść na emocje ludzi, którzy czekają na Young Thuga.
Uważam, że zajebiście to siedzi, mega mi się podoba. A ty jak oceniasz? Że ogień.
O, mega ogień.
Dobra, kolejna drużyna to drużyna, do której należę ja.
Oj, to trudne będzie.
To trudne, bo miałem Sonię i Inez w starym zespole. Zwróćcie jeszcze uwagę, że Max ma tutaj piątki na tych butach, bo też na koszulce ma piątkę. To jest niesamowity matching, tak zwana cyfra do cyfry.
Wiesz, jak to się mówi?
No ty wiesz.
Ziarno do ziarenka, stary.
Maciek, k***a, zamknij mordę.
A ja teraz oddaję mikrofon Milenie oraz Maćkowi.
Naszą osobniczką jest Emilia.
Emilka! Emilka!
Ogólnie na tych superstarkach mamy pięknego ziomeczka, który mi pasuje do włosów.
Dzięki za to. Mam nadzieję, że wam się podobało. Tyle.
Dobra, zróbmy wielki hałas dla Young Emilki. Let's go! Zrobisz greedy? Yeah. Po kolei osoby ubrane będą szły tutaj dookoła, a Kacperek, który jest tutaj, podnosi rękę na górze, ma decybelomierz i w zależności od tego, jak będziecie głośno, tak po prostu dana osoba wygra albo przegra.
Dobra, sam uszył ten outfit, przyjdzie na ten festiwal, nie miał żadnych butów, znaleźliśmy go gdzieś tam, mówimy stary, pomóż mi do buty, więc wzięliśmy mu, zrobiliśmy ten custom razem z Oskarem i Oskar wygląda tak dojebanie. Zróbmy dla niego hałas!
Marcelinka i Gabi.
3, 2, 1!
Ej, what the Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy!
Jestem ciekawy, czy zdominujemy tą konkurencję. Mam nadzieję, że trzeba ją zdominować, bo to...
Na raz, dwa, trzy, robicie największy hałas, żeby Stasiu wyswagowany jutro po prostu skakać na tagerze. 3, 4! Let's go, dzięki!
Ja ogólnie wiem, że wy odkładacie siły na A$AP Rockiego, ale musimy wygrać, więc wyobraźcie sobie, że Max to A$AP Rocky w tych butach. 3, 2, 1!
I ostatnie, Maciek i Milena.
3, 2, 1!
Dobra, uwaga, uwaga.
Pozdrawiam, dzięki, dzięki, dzięki. Dobra, mamy wyniki?
Zaczynamy od piątego miejsca. Marcelinka i Gabi. Ale brawa dla nich, zróbmy jakieś brawa. Brawo! To jest piąte miejsce. Czwarte miejsce. Uwaga, czwarte miejsce. Eryk i Karo. Brawa! Nic się nie stało, dokładnie jak tutaj chłopaki mówią.
Nic się nie stało.
Eryk i Karo, nic się nie stało. Dobra, trzecie miejsce. Miłosz i Michu. Brawa dla was.
Dzięki.
I od razu będziemy przechodzili do pierwszego miejsca. Maciek, Milena versus Inez, Sonia i Bagi.
<laughs> Ale to weźcie skontrolujcie, czy nie oszuka czegoś.
Najlepszy outfit tego festiwalu wygrywa Emilia!
Było, warta próba.
Panowie, jesteście zadowoleni?
No kurde! Proszę bardzo, gratulacje. Dzięki mega za uczestniczenie wszystkim.
Dzięki za przybycie! Trzymajcie się ciepło!
3, 4!
Let's go vlog!
Kurwa mać, Eryk pierdolony, kurwa kliknął guzik na DJ-sa, skakał, ale to tylko oznacza. Co za mula? No niestety, co wszystko zajebiste się kończy też zajebiście szybko. Dzięki za dziś. To jest pierdolony dress code, słuchajcie. I gdzieś na końcu zawsze jest potem to, że jednak dress code jest zajebisty. Nawet jak uważasz inaczej teraz, to po prostu to jest część rozwoju. Widzimy się jutro, elo.
Dzień trzeci, Dzień czwarty, Cloutfestiwal.
Dzień drugi. Dzień drugi.
Ej, chcesz przetestować jakieś jedzonko? Super, dziękuję bardzo.
Stary, a myślisz jeszcze, że dostałeś większą porcję i to efekt kamery? Ja powinienem teraz pójść sprawdzić, bo
Pitę turecką z kurczakiem małą. Uwaga, to są frytki z bekonem. Są zajebiste. Smacznego, widzowie. Dziękuję bardzo.
To jest dla mnie?
Tak.
Obydwa?
Tak.
Michale, 10 na 10.
Jaki czujecie tak najbardziej cringe'owa naklejka z tego?
To.
Okej. A wy, chłopaki, jak?
Nie, bo on chce po prostu powiedzieć, żebyście... Daj dziaba jest cringe'owe, po prostu. On...
To jest spoko.
Jest spoko, daj dziaba jest spoko.
A ty serio też uważasz, że jest spoko?
No.
Zamykam mordę w takim razie.
I o to chodzi.
Od ilu do ilu zrobisz ten tatuaż na łbie? Tylko to.
3, 4. Akurat świeżo ogolona.
Na tak z tydzień mniej więcej.
Nie no, serio mówicie?
No serio.
Pokaż. Ja pierdolę. Jeżeli ktoś zrobi coś naprawdę szalonego, wręcz bym powiedział pojebanego, wręczamy mu nowe pary butów. Witam panowie, rozdajemy za darmo buty, tylko musi zrobić coś pojebanego.
Mogę strzelić z suta.
Ja pierdolę.
Salto?
Salto.
Czekaj, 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 czekaj.
Nie wiem, czy mamy tyle par butów, panowie, dla wszystkich te.
Czy jest suta? Dobra, dajmy mu to.
Na pewno tego nigdy wcześniej nie widziałem.
Wygrywasz, stary.
Stary w swoim rozmiarze.
Kocham was.
Tak. Dobra, ty robisz salto, stary?
Siema, robię salto do butów.
Stary, wygrywasz w takim razie buty, proszę bardzo.
Zrobię ze mną pompkę.
Pompkę z Michem zrobić, tak?
Wszyscy, że... Ej, nie no.
O, ej, to! Nie no! Dobra, dawaj. To są prawdziwe Chrome Hearts?
Tak. Tak.
Ile taka bluza?
Ta nie pamiętam, 5 koła.
Od rodziców hajsik?
Ja, no, Ale trochę się zarabia sobie.
od taty. Ale głównie od rodziców. I to jest świetne.
Ale wyjaśnia.
Witamy na strefie dress code, że tak powiem. Co robicie, żeby wygrać buty?
No to chyba zobaczycie, nie?
No dobra. Zobaczycie, to jest mega.
Zobaczymy! Na co się nastawiacie, panowie?
To jest? What the Sigma!
Mamy dwie pary dla was, słuchajcie, proszę bardzo i zaraz przyniesiemy wam drugą parę. Piąteczka.
Ej, to tak miało wyglądać?
Tak. O to chodziło, tak?
O to.
Dobra. Ej, widzowie, patrzcie, jakie to jest świeże. Fajne, co? Mają biały obrys, więc zajebiście.
Ten dress code wygląda.
No, jak?
Mega swag, uważam.
Robił w ogóle ktoś daj dziaba, czy nie?
Na naszej warcie nie, bo ja się nie zgadzałam, żeby robić. To jest trauma bonding, ale ja jeszcze nie jestem gotowa.
Michu jest głodny, więc pod pretekstem kupienia jedzenia Maćkowi, kupi jedzenie sobie, my je zjemy ogólnie też. Maciek dostanie tak
przysłowiowego dziaba.
Słuchajcie, jestem z moją córeczką, będziemy ją uczyć ogarniali tutaj naklejeczki. Jak tam córa się trzymasz?
Zżygam się zaraz.
Powiedz do widzów jeden sekret, którego nikomu nie mówiłaś nigdy.
Bagi był we mnie całe życie zakochany, ale dałam mu kosza.
Tego mieliśmy nie mówić, ale no jeżeli jakby już to powiedziałaś, no to może też dodamy, że...
Się lubimy.
Tak. Przyjaźnimy się. O, wezwanie zapłaty Ines Lee 100 milionów za pomówieniem. Tak. Pozdro.
100 milionów. Ten.
Patrz to.
Dobra, kupimy drugiego burgera.
Firmowe pieniądze i kolega zapłaci. A Michu, jak siedzieliśmy w namiocie, no robimy to, ale nie, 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 nie jestem taki głodny, nie jestem.
To jeszcze burgerek.
Tak.
A próbowałeś tej pizzy?
Będzie szansa na rewanż.
Dobra.
Nie! Michu!
Ale to podnieś to i tyle, nie mów.
Jak k***a mam go podnieść? Tak, to dla ciebie wszystko.
Kochani. Słucham?
Zatłukę go.
Mogę dziaba? Gryza? No dobra, mogę gryza.
Gdzie
wy poszliście?
Musisz się wyrwać, albo ludzi, albo jedzenie. On powiedział, że to nie przyjdzie.
Kiedy wielki comeback Milena i Maciek. Takie właśnie sytuacje, ta sytuacja się jedynie oddala. Nie żeby była kiedykolwiek na horyzoncie i jakkolwiek blisko, ale w tym momencie jest naprawdę bardzo daleko.
To wy se poszliście. W momencie, kiedy tam byli moi fani, moi pracodawcy. Tak spoko, bez szału. Ale jest okej, a co to za kurczak?
Pizza Michowi spadła na ziemię.
Co? Czyli za moje pieniądze kupujesz jedzenie, zrzucasz je na ziemię?
Mam lepszą informację. Kupił ci burgera, ale nawet nie zdążył ci go donieść, bo go zjadł.
Nie no, ty Perfumik ci wypadł chyba.
Słuchajcie, gramy teraz meczyk, koszykówka 3 na 3, tylko jest różnica taka, że nas jest 5 i 2, ale to jest spoko. Patrzcie, Maciek podrywa Gabi, zobacz.
Zobacz koszulkę jaką mam fajną.
Dziwne.
Tak. Tak. Ty co? A ja tu, a ja tu.
We mnie to nie tak.
No.
Dziwne.
Nalałaś mi to, co cię prosiłem? Wodę? H2O? Muszę sprawdzić.
Kochani, rozpoczynamy mecz. Dress code, koszykówka. Czy umiemy grać? Nie do końca, ale czy damy radę? Zapraszam.
Oni na pewno mają lepszą kondycję niż my i pewnie są lepsi w kosza niż my.
Zaczynamy to, let's go!
Ich miny są takie, jakby grali w finale Mistrzostw Świata, w finale NBA. Na dzień dobry, pierwszy rzut, patrzcie na to, chyba będą pierwsze punkty. Walka pod koszem, totalnie wręcz spadła czapka. Ależ sobie grają! Okej! Mocno piłkarski rezultat.
Słabo im idzie. Maciek, dawaj! Bagi!
Mordo, masz jeszcze w gratisie dostałeś jeden rzut wolny. Wyjaśniam, widzieliście typa.
Rzuciłem dwoje i chuj.
Eryk serio dobrze gra. Michu też mega dobrze, Miłosz też spoko. I'm not impressed.
Od przytłaczającej twoich komentarzy. Dramatycznego pojedynku, ciekawa taktyka. Można tak, jak najbardziej. Są punkty. Brawo, brawo. 5. Mamy faul.
Dobra, 4 sekundy.
Eryk! Eryk! Oni w ogóle umieją grać w kosza?
Dawaj Erego! Naszego!
Dobry piesek.
Do Bagiego dobry piesek i trafił.
Dawaj, Eryk! Nie!
7-7, let's go!
Słuchajcie, 5 sekund, przegrywamy, kurwa!
Byłoby fajnie, gdybym mogła kibicować drużynie, która jest dobra.
Kosa chyba zagrała na czas. I mamy koniec meczu. Jeszcze jeden punkt. 10-8. Koniec tego spotkania. Przyjaciele Dresscode'u wygrywają z Dresscode'em.
Co, nie można już przegrać, kurwa? Tak? Już musisz mnie nagrywać, kurwa?
Ale że Bagiemu siadła dwuja, ja podałem taki idealny, prosty, straight forward do jego rąk.
Wiesz co?
I on tak
w dupę, że nie zrobiliśmy tego, co mieliśmy zrobić, ale no nie było opcji.
Przekosa jest tak dobry.
Jak tam? Jak tam humorek po?
Dobrze.
Mieliśmy misję po prostu <laughs> napierdalam za 3.
Ta.
Zobaczymy, co z tego będzie.
No.
Nie, kurwa. Albo się weźmiecie w garść, kurwa, drużyna, albo wypierdalamy stąd, tak? To jest pierwsza liga, kurwa. Prezes nas opłaca, a my dajemy dupy, kurwa.
Jest git? Trzymasz się?
Dobra nasza była, myślę.
No nie wyglądało to najlepiej.
Ja już zdejmuję spodnie, to ci pokażę, co wygląda najlepiej.
Jak się trzymasz?
Dzięki.
Nie jesteś zły?
Za twój support? Mała, na glebę, co ty robisz?
Ej, ale ciekawe, kiedy to kurwa zejdzie, nie?
Tobie pewnie za miesiąc.
Czemu? Bo nie myję głowy?
Masz problem, że jak nie widzisz, to nie domywasz.
Widzowie, zaraz albo ja, albo Bagi będziemy musieli przebrać się w strój goryla. Znając życie, pewnie znowu to będę ja.
3, 4! Powodzonka. Ej, a zrób jakiś... Ja pierdolę.
Ja zaczynam rozumieć, czemu ludzie uważają, że jesteśmy kretynami, nie? <laughs> Naprawdę, to też jest jakby okej, nie?
Ojeju! O Boże, o ja pierdolę!
Creepy, błagam. A co z Michem? Ty zgubiliśmy Micha!
Osobniki te zaczynają poruszać się w sposób dość chaotyczny.
Wykonane zadanie?
Dobry piesek! Buty! Dawaj buty!
Serio? Serio to było zaplanowane?
Kochamy cię, Michu!
Za chwilę zaczynamy showcase. Ja zrobiłem swojego TikToka, lecimy tam.
W dzisiejszym odcinku robimy rozpierdol!
Co tu się k***a dzieje? Widzowie, witamy serdecznie, gramy melanż!
This that shit to make 'em all go dummy. Now I got bread, they all want something from me. Showing like on my own bars, just like it's always sunny. Ugh. Thought she said something to me. We were never friends, told 'em I am not your buddy.
Mówi, że mi coś tam! Nieważne i co! To w ryj!
Jana mordo, ale zejdź na dół, dobrze?
Dobra, siema!
Gdzie jest kurwa moje 300 baniek? 600 baniek! Przejebałem!
Jest na urodziny!
100 lat! 100 lat!
To wszystko kiedyś będzie kurwa nasze. 2000 ludzi pod sceną z prawej strony, po lewej stronie 3000 ludzi. Co tu się dzieje? Bardzo serdecznie chciałem podziękować z tej strony Adidas Originals, którzy użyczyli nam z tej strefy, z którymi mogliśmy tutaj dzisiaj przeżyć przepiękne chwile. Dziękuję wam za to, że wszyscy razem się wspieraliśmy. Adidas Originals, Miłosz Kulesza z Warszawy, prosto z Clout Festiwalu. Dziękuję pięknie.
Zróbcie jakiś hałas dla Adidasa!
Kurde, ej, było tak mega fajnie, my szkoda, że to już się skończyło.